Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku naszego zagadkowego show. Za chwilę usłyszycie zagadki z bajki o zaginionym misiu. Pytanie numer 1. Oj Lolek, z tego co widzę, to zaczynamy od razu od trudnego pytania bez odpowiedzi. <gasps> No dawaj, dawaj, zobaczymy. Co mama zapakowała na poszukiwania misia? Mamy tutaj 5 odpowiedzi. Aż 5. Lolek, to może za każdą odpowiedź będzie 1 punkt. Co ty na to? To jest świetny pomysł, bo wymienić 5 rzeczy to nie lada wyzwanie. To ja będę lekko podpowiadał. To było coś, dzięki czemu lepiej widać ślady. To było coś do pisania, coś do picia, coś do jedzenia i coś do patrzenia, żeby zobaczyć to, co jest daleko. 5 rzeczy. No to sprawdźmy odpowiedzi. Pierwsza rzecz, czyli ta, dzięki której widać pewne ślady, to lupa. Coś, dzięki czemu możemy pisać, to długopis. Coś do picia? Woda. Coś do jedzenia? Kanapka. I coś, dzięki czemu widzimy rzeczy, które są daleko, to lornetka. Uhu! Mogliście zdobyć 5 punktów. Jeśli zdobyliście, to super, a jak nie, to też super. I czytam kolejne pytanie. Co sprawiło, że załamany Lolek poczuł się lepiej? Uwaga, uwaga! Tutaj 2 odpowiedzi są prawidłowe, więc znowu 2 punkty, ojej! Odpowiedź A. Przytulił się do mamy. Odpowiedź B. Mama opowiedziała mu śmieszną historię, jak tata wpadł do kałuży. Odpowiedź C. Poszedł grać w piłkę. Czy odpowiedź D. Zjadłem kalafiora. Odpowiedź A, B, C albo D. I pamiętajcie, że są aż 2 prawidłowe odpowiedzi. 5 sekund do końca. Przypomnę odpowiedzi. Przytulił się do mamy. B. Mama opowiedziała mu śmieszną historię, jak tata wpadł do kałuży. Czy C. Poszedł grać w piłkę, czy D. Zjadł kalafiora? Sprawdzamy. Czy była to odpowiedź A? Przytulił się do mamy? Tak, to prawidłowa odpowiedź. Czy była to odpowiedź B? Mama opowiedziała mu śmieszną historię, jak tata wpadł do kałuży?
No pewnie, że tak. Wcale nie poszedłem grać w piłkę i wcale nie zjadłem wtedy kalafiora. No dobra, Lolek. Nie zjadłeś kalafiora ani nie poszedłeś grać w piłkę, ale faktycznie, Lolek, po tych dwóch przedstawionych sytuacjach poczułeś się lepiej. Więc mam kolejne pytanie. Pytanie numer 3. Jak nazywał się miś, którego zgubił Lolek? I tutaj znowu nie mamy żadnych odpowiedzi. 3 sekundy na odpowiedź. Prawidłowa odpowiedź to miś... Miś Wędruś! Ja właściwie to go nawet nie zgubiłem, tylko on mi uciekł. No faktycznie, Lolek, ten Wędruś to uciekł. To czytam kolejne pytanie. Numer 4. Do jakiego pierwszego miejsca udała się mama z Lolkiem? Czy była to A. Kawiarnia? Czy B. Był to sklep z zabawkami? Czy była to C. Lodziarnia? Czas start! Sklep z zabawkami, no na pewno się tam pojawił, ale czy to było pierwsze miejsce? No nie byłabym tego taka pewna. Lolek, sprawdźmy odpowiedzi. Odpowiedź A. Kawiarnia. Oj, nie, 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 to nie była kawiarnia. Odpowiedź B. Sklep z zabawkami. O nie, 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 to było na końcu. Odpowiedź C. Lodziarnia! Uhu, to była lodziarnia. Och, Lolek, pewnie sam poszedłbyś teraz na lody, co? No, to prawda, prawda. To ja lepiej przeczytam już kolejne pytanie. O jakim miejscu mowa w poniższym wierszyku? Gdzie się każde dziecko śmieje, kiedy w domu nudą wieje? Tam zjeżdżalnie i huśtawki, dla rodziców piękne ławki. Co to może być? Co to może być? Co to może być? Co to może być za miejsce? Tam poszedł Lolek z mamą, żeby poszukać misia. Uwaga, sprawdźmy odpowiedź. To miejsce to... Plac zabaw! Brawo, kochani, jeśli zgadliście, przyznajcie sobie kolejny punkt. Ja sobie przyznałem, bo wiedziałem, ho, ho. To czas na kolejne trudne pytanie. Na czym uwielbia bujać się miś Wędruś? A. Na bujawce. B. Na karuzeli. Czy C. Na bujanym koniku? Start!
Co to za odpowiedź? Co to za odpowiedź? A, B czy C? Bujawka, karuzela czy bujany konik?
No, powiem ci, Lolek, że zaskoczyłeś mnie tym pytaniem i wcale nie jestem pewna. Myślę, że Wędruś lubi się bujać na karuzeli, ale sprawdźmy odpowiedź.
Czy była to odpowiedź A? Na bujawce? No pewnie, że nie. Odpowiedź B. Na karuzeli? No też nie, on się boi karuzeli. Czy jest to odpowiedź C? Na bujanym koniku? Tak, to właśnie prawidłowa odpowiedź! Juhu!
No tak, teraz to już wszystko pamiętam. Przypomniało mi się. Lolek, to teraz zobaczymy, czy ty pamiętasz. W jakim miejscu znalazłeś Wędrusia? Czy był to A. Plac zabaw? Czy znalazłeś go B. Nad morzem? Czy znalazłeś go C. W sklepie z zabawkami? A, B czy C? Startujemy.
No nad morzem, no to kto to wymyślił? Przecież nie byłem nad morzem. <laughs> Czy znalazłem go na placu zabaw? Ojej, no nie wiem, nie wiem, a może nie powiem.
Dobra, Lolek, to nie mów. Sprawdźmy odpowiedzi i zobaczmy, czy dzieci wiedziały. W jakim miejscu Lolek znalazł Wędrusia? A. Na placu zabaw? Nie. B. Nad morzem? Nie. C. W sklepie z zabawkami. Tak, to jest poprawna odpowiedź. Lolek znalazł Wędrusia w sklepie z zabawkami.
No właśnie, to wiedziałem. A wiecie dlaczego? Bo ja pamiętam, jakie zabawki zobaczyłem w tym sklepie z zabawkami. I tego też dotyczy kolejne pytanie. Jakie zabawki Lolek zobaczył w sklepie z zabawkami? I tu wcale nie ma podpowiedzi. O, zobaczyłem ich aż 5. No to próbujcie wymienić chociaż dwie zabawki, które Lolek zobaczył w sklepie z zabawkami. Tu, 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 tu. Jak wymienicie dwie, to macie 2 punkty. Tu, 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 tu.
Dobra, Lolek, to czytaj odpowiedzi. Co ty zobaczyłeś w tym sklepie z zabawkami?
A więc tak. To były lalki, samochodziki, Piłki, klocki i misie!
No pięknie, to faktycznie widziałeś mnóstwo zabawek. Lolek, a czy ty pamiętasz, jak ty się czułeś, kiedy znalazłeś Wędrusia? I takie jest właśnie nasze przedostatnie pytanie i co więcej, są aż dwie prawidłowe odpowiedzi. Gotowi? Punkt A. Lolek czuł złość, bo bardzo się o niego martwił. Punkt B. Czuł radość, bo cieszył się, że znalazł Wędrusia. Albo C. Lolek czuł wstyd. Wybieramy A, B lub C i pamiętajcie, że są aż dwie prawidłowe odpowiedzi.
No pamiętam te emocje, zupełnie je pamiętam, oj pamiętam bardzo, bardzo. Więc przeczytajmy już odpowiedzi.
No dobra, to sprawdźmy. Czy Lolek czuł złość, bo bardzo się o niego martwił? Tak, Lolek czuł złość, zgadza się. Czy Lolek czuł radość, bo miś się znalazł? To też się zgadza i to są właśnie dwie prawidłowe odpowiedzi. Możecie przyznać sobie 2 punkty, jeśli odpowiedzieliście prawidłowo na to pytanie, lub chociaż jeden, jeśli jedna odpowiedź się zgadza.
Ada, a wiesz, że teraz już czas na ostatnie pytanie? To ja je przeczytam, dobra? Dlaczego miś schował się przed Lolkiem? A. Chciał poszukać lalki. B. Chciał się bawić z Lolkiem. Czy C. Chciał zostać podróżnikiem? A, B czy C? Czas start!
Kochani, ostatnie pytanie. Mam nadzieję, że uda Wam się prawidłowo odpowiedzieć. Dlaczego miś schował się przed Lolkiem? A. Chciał poszukać lalki. B. Chciał się z nim bawić. Czy C. Chciał zostać podróżnikiem?
Sprawdźmy odpowiedzi. Czy była to odpowiedź A? Chciał poszukać lalki? Nie. Czy była to odpowiedź B? Chciał się z nim bawić? Tak! No właśnie, Wędruś powiedział, że chciał się ze mną bawić, mimo że to wcale nie było zabawne. Nie wiem, co to za pomysł, no ale taki wymyślił, no i cóż mi tu dalej dyskutować.
Dokładnie, Lolek. Miś Wędruś widocznie miał inny pomysł na zabawę niż ty.
Dokładnie, ja to bym potańczył, albo poćwiczył, albo poskakał, albo nie wiem, fikołka zrobił.
Wiesz, Lolek, ja to też bym potańczyła. W końcu jesteśmy tańczącą drużyną, prawda?
No prawda, prawda, dlatego mam taki pomysł, że skoro skończyliśmy już nasze zagadkowe show, to udajemy się na lekcję tańca. A jeśli ktoś chciałby do nas dołączyć, wystarczy do nas napisać. Wszystkie adresy, telefony, kontakty znajdziecie w opisie tego odcinka. Pamiętajcie, że dojeżdżamy do przedszkoli w wielu różnych miastach.
Dokładnie tak. Dlatego my z Lolkiem idziemy teraz potańczyć i trochę się pogimnastykować, a z wami się już żegnamy. Do zobaczenia!
Pa, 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 pa! A, no, zapomniałem. Kliknijcie dzwoneczek, żeby dostać powiadomienie o kolejnych odcinkach. No, to jeszcze raz się żegnam. Pa, pa!